Hej, dzień dobry, Mania się kłania. Jesteśmy już po starcie kursu. Aha, mój pies chyba wiewiórkę zobaczył. Wczoraj był live. Oczywiście odbył się tylko i wyłącznie na Instagramie, bo Facebook nie chciał współpracować i nie wystartowała mi transmisja na żywo. Zawsze coś, zawsze coś, ale później udało mi się to ogarnąć. Zgrałam ten live instagramowy, jest on już dostępny i na Facebooku, i na YouTubie, więc jeśli ktoś ma ochotę zobaczyć, co tam się przez ostatni rok u mnie działo, jak wyglądała praca nad kursem i co w ogóle w tym kursie jest, to serdecznie zapraszam w tamte miejsca. Wszędzie jestem, Szkoła Rękodzieła za Miastem, także bardzo łatwo mnie znaleźć. No, natomiast w tej chwili już moja poranna rutyna, mój poranny spacer. <clears throat> I zdradzę Wam, że właśnie mogę spokojnie te 2 godziny codziennie rano w lesie w taką pogodę sobie uskuteczniać, właśnie między innymi ze względu na takie fajne wełniane skarpety, <laughs> które mam na nogach. Ja ich mam co prawda dużo par. To nie tak, że cały czas chodzę w tych <laughs> samych. Nie, nie, nie. No, tutaj pozdrowienia od Ciruni dla wszystkich. Także takie wełniane skarpety, zwłaszcza jeżeli na przykład zaraz wyjeżdżacie na ferie zimowe, na narty, jak zrobicie dłuższe, to są idealne do butów narciarskich, nie marzniecie, jest Wam wygodnie, mięciutko. Przeznaczony jest kurs na skarpetki od numeru 37 do bodajże 44, a jest wszystko tak wytłumaczone przeze mnie, że jeżeli będziecie chcieli zrobić na mniejszy bądź większy, to też powinniście sobie dać radę. Zresztą ja jestem dla moich kursantów dostępna. Gdy są jakieś problemy, to zawsze pomagam coś rozliczyć i tak dalej, i tak dalej. Także Was bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli macie ochotę sobie wydziergać skarpetki wełniane, bądź jeśli chcecie w ogóle nauczyć się robienia na drutach skarpetkowych, pończoszniczych, to jest 5 drutów, troszkę inne przerabianie robótki, robienie na okrągło. Jeżeli ma to być Wasz kolejny etap nauki dziergania, to też bardzo serdecznie zapraszam. A teraz już oddycham, luzuję głowę po tym ostatnich 2 tygodniach, które były dla mnie mocno, mocno absorbujące, tym bardziej, że Szkoła Rękodzieła za Miastem to jest nie tylko jedna moja firma, druga jeszcze, prowadzę jeszcze drugą, w której maluję obrazy, tak? Także wiecie, nawarstwienie, szykowanie kursu to było dla mnie dosyć angażujące i męczące. Ostatnie 2 tygodnie, więc teraz już odpoczywam. Stwierdziłam, że sobie robię weekend luzu. No, a Wam życzę cudownego weekendu też. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.